Forever Team prezentuje. Uwaga, tekst darmowy i wolny opłat. Jeśli zapłaciłeś, zostałeś oskubany. Nazwy Mario, grafiki są własnością Nintendo. Hej, z tej strony witam was Dante dziewięć siedem siedem. Mario Forever Lunar New Year dwa tysiące dwadzieścia dwa The Ultimate Voyage, czyli Nowy Rok Księżycowy dwa tysiące dwudziesty drugi, Ostateczna Podróż. I cóż, chciałbym pokazać listę twórców. Chyba szefem projektu jest JoséLPK, ponieważ on wrzuca właśnie filmy z tego na swój kanał. Nie jestem pewien, ale jest trochę tych twórców, nie licząc jego, więc wolałbym ich pokazać tutaj niż po kolei ich wyczytywać. Myślę, że tak byłoby lepiej. No, no i to byłoby na tyle. Chciałbym ustawić pięćdziesiąt klatek na sekundę, bo chcę coś sprawdzić w trzecim poziomie od razu, jak już tam dojdziemy. Jeśli chodzi o księżycowy Nowy Rok, to może mnie ktoś oświeci, bo tu w polskim tłumaczeniu jest chiński Nowy Rok. Natomiast Wikipedia mi sugeruje, że Nowy Rok księżycowy i chiński Nowy Rok to dwie różne rzeczy. Nie, nie wiem, jak to jest. Nie jestem ekspertem od kultury azjatyckiej, więc wolę się nie wypowiadać na ten temat. Dlatego bym wolał, żeby mnie ktoś oświecił. Autor poziomu JohnzVN. No bo generalnie tak sobie myślę, czy w Wietnamie, Korei i czy Japonii to mówią chiński Nowy Rok, czy raczej jakiś tam inny ich rok. Dlatego chciałbym o to spytać. No dobrze, tak czy inaczej. No pierwszy poziom jest taki ponury, jak widać. Wszystko płonie, szczególnie te beetrooty. Już nigdy nie zapomnę tego traumatycznego widoku płonących beetrootów. Okej, tutaj możemy przejść się po monetki. No, dziękuję, że wskoczyłeś pode mnie. Doceniam poświęcenie. Generalnie te kule ognia, które są takie intensywne, nas zranią, natomiast te takie bardziej w tle nic nam nie zrobią. To warto mieć na uwadze. To nie jest, że wszystkie kule ognia nas zranią. Okej. Chwila, bo ta roślinka wychodzi, tak? A. Możemy ją chyba pokonać beetrootem, tak, super. To jest bardzo użyteczne. Ja wolę stąd spadać, to chyba i tak one-upa nie było. Bo ja nie znalazłem. Okej.
Dobra, one-up się przyda, zdecydowanie. Tu bodajże lepiej przejść górą. Jedyny problem jest taki, że musimy ominąć kulę ognia. Nie wiem, coś mnie zatrzymało w miejscu, jak próbowałem podskoczyć. Teraz już nie. O, dobra. Udało się, super. Fire Flower się przyda. Byleby go zdobyć. O, super. Tu musimy skoczyć po tym kupie. Mamy tylko jedną szansę chyba. Aczkolwiek chyba dałoby się doskoczyć wciąż bez kupy. Na początku myślałem, że masz go zrzucić, żeby on zleciał na prawo i odbić się od niego, ale on, po pierwsze on nie pójdzie na prawo, tylko na lewo, bo jest zwrócony w lewo i nie obraca się w prawo, chyba że jest jakiś trik. A po drugie to byłoby już naprawdę kajzo, szczególnie jak na pierwszy poziom. Nie sądzicie? O, czas mi się kończy, ale już jestem blisko. To chociaż tyle. Uff, no te kule ognia, no ani słowa, ciężko jest czasami ich uniknąć. Udało się. Muzyka końca etapu bodajże z Sonic oh six. Tam kiedy ci liczyło rangę za przejście poziomu. Auto poziomu JoséLPK C F N M F. Czołgi. No i tutaj pora na fajną kolorystykę. I to nie, że zepsuł mi się monitor, bo patrzę na poza okienko, wszystko wygląda normalnie, tylko tutaj tak. Taka kolorystyka. Beetroot. Zamienił stryjek beetroot na beetroot. Okay. O, ty hamebro, właśnie się zastanawiam, gdzie się podział ten hamebro. Taka cisza i spokój była i nagle wpada mi na łeb. No, największym, myślę, problemem etapu, znaczy trudnością jest to, że jest ciemniej na górze ekranu, więc ciężej zobaczyć pociski wrogów. Ale no, graficznie to ani słowa, pierwsza klasa, naprawdę graficznie nie mogę narzekać, to jest super. Szczególnie mi się podobają te gumby niosące ten cały czołg. Przypomina mi to niewolników faraona w jakimś starożytnym Egipcie, niosących całe to tatałajstwo. No dobrze, przydałby się power-up jakiś. O tak. To będzie użyteczne.
O, no z kulą ognia myślę, że z łatwością rozprawimy się z tymi brosami. No, od razu pokonałem kolejnego Goombę. Dobra, tutaj za bardzo się pośpieszyłem, mogłem dostać w łeb tym bullet billem. Hopa. Ech. Strzelać bez ostrzeżenia. Nikt nie może przeżyć oczywiście poza mną. Tutaj też by się przydało pozbyć. Okej. Tutaj są tak ustawione roślinki, a na szczęście nie musimy skakać między roślinkę. Przyznacie, że byłoby to dość trudne. Nie niemożliwe, bo Roman od często był taki pik, ale dość trudne. No i sprawdziliśmy też, na szczęście się nic nie psuje, jak weźmiemy metę, zanim się autoscroll skończy i normalnie kończy się autoscroll automatycznie i nie giniemy. Znowu poziom JohnzVN. No dobrze. One-upa nie ma. Wiem, że na pewno są kontynuacje, jeśli stracimy wszystkie życia. Możemy powtórzyć od ostatniego poziomu. Dla równowagi nie ma bodajże, że gra nam zapisuje co level, czy jak wyjdziemy, to powtarzamy cały świat. No i tutaj jak grałem w sześćdziesięciu F P S-ach, nie mogłem za chińskiego boga... No, nawet pasuje chiński nowy rok, chiński bóg, doskoczyć tam, w sensie zlecieć, że po prostu zrobić rozbieg i doskoczyć. Uff. Ale to nie wiem, czy po prostu coś źle nie robiłem. Jak oglądałem JoséLPK, to on właśnie po prostu pobiegł i miał wystarczającą prędkość. To spróbujmy teraz. Ta, udało się! Za pierwszym razem. Jak miałem sześćdziesiąt F P S-ów, to nie mogłem tak. Hmm. Nie jestem pewien, czy to możliwe, żeby Mario miał mniejszą prędkość, jeśli jest pięćdziesiąt, jeśli jest sześćdziesiąt klatek na sekundę? Brzmi to niedorzecznie. O, mogę tak zrobić? Nie wiedziałem. No ale przyznacie, że to trochę dziwne, że mi się nie udawało, albo jest po prostu trudniej zachować prędkość, nie wiem. No, najwyżej napiszę po prostu na serwerze Mario Forever, co o tym sądzą. Może ja po prostu coś zrąbałem. No myślę, że ktoś jednak to testował w sześćdziesięciu klatkach. To może ja coś robię źle. No jejku, ogólnie trudno to, to strasznie. Widzieć te skoki.
które pan John urządza nam, są masakrycznie trudne. No to dopiero pierwszy świat, który nam przyjdzie grać. O. No nie no. Udało się nareszcie. I mam ekstremalnie mało czasu. A, aczkolwiek no. Trochę się, przyznam, ociągałem. Więc może po prostu dlatego. <laughs> Już mi się kończy nawet żadnego checkpointa. Fuck. Może nie ma? Jest checkpoint. Nie mogę się... Aha, tu mnie zablokowało. A jest jakiś one-up w ogóle? A o tak dinozaurów. Umrzesz, ale od czego umrę? Czy jest tu coś ukryte? One-up, super! No na pewno jest tu one-up ukryty, dzięki Bogu. Widziałem na filmiku Jose, ale nie ogarniam, jak ten atak dinozaurów działa. Aha. Czyli mam nie stać przy tych tablicach, zgaduję. A, chwila, wiecie co, co oznacza ten czas. I tak już zginę. Nieważne. Mam nadzieję, że ten one-up nie jest jednorazowy. Jak mówiłem, są kontynuacje po game overze, ale pewnie działają tylko na etap, nie na checkpoint. I nie wybić tutaj bloczków. Jest one-up za każdym razem, super. To będzie bardzo duże ułatwienie. Czekamy. Ogólnie muszę pochwalić, graficznie jest na razie super. Każdy etap czymś się wyróżnia. Duża dbałość o szczegóły. Chyba nie miałem okazji zagrać w etapy tego pana, Johna. Jest trudno, ale pod względem designu nie mogę się przyczepić. Tu chyba lepiej byłoby być małym Mario. Oczywiście nie licząc tego, że mnie Bro chce zabić, ale... I co, teraz stoję tutaj? Tak. Tak, mam po prostu stać między tymi tablicami, nie stać na prawo albo na lewo od którejś tablicy. Okej. To będzie użyteczna informacja. Hammer Bro mnie złapał. Dobra, to ja za chwilę wracam, aż tu dojdę. Nie, nie ma sensu, myślę, pokazywać, jak dochodzę za każdym razem. Z W. Okej, jestem. Okej, nie ma mnie. <laughs> Zaraz wracam. Okej. To może być trudne trochę jako duży Mario. No. No ale przynajmniej udało się pokonać Bro i to nawet bez oberwania. Chwila, gdzie ja teraz mam stać? Kurde, nie zwróciłem uwagi na tablicę. Mam stać tu, czy mam stać na prawo teraz? Ech. O, dobrze stoję, dobra.
Uff. Oj, chyba muszę opuścić to miejsce. No, tak. Dobrze. Jest meta, super. Bardzo pomysłowy poziom. Mam nadzieję, że teraz mnie nie zgniotą dinozaury, bo widzę cały czas ataki. Dobra, na szczęście. Jak już miały zlecieć dinozaury, to nie zdążyły. JoséLPK stworzył. Wow. Też widziałem bodajże urywek tego poziomu. Wygląda cudownie. Tak jak moja śmierć. Ech. No ale Jose raczej daje one-upy, to mam nadzieję, że będą jakieś. O. O, super, dosięga tu widzę. A te filary trochę mylą, bo wyglądają jak stałe obiekty, a nie są. Więc muszę uważać, zdecydowanie. Co robią z lodowe rotodiski? Aha, strzelają. Okay. Aha, wszystkie strzelają. A. To może być problem. Chyba dopóki nie stoję blisko tych rotodisków, jest dobrze. A, tylko teraz one strzelają. Czy one mają jakiś schemat tego strzelania, czy nie? O, <laughs> mój Boże. Chwila, bo tu widziałem chyba u Hossa one-upa. Jej! Świetnie. To się przyda. Po tym wszystkim by się też przydał checkpoint. Mam nadzieję, że będzie niebawem. Wlazłem prosto w dupsko tego kupy. Kurczę. Okej. Okay.
Jest! Super. Na szczęście nie strzelają jakoś strasznie często te kule ognia, więc mamy czas. Tu chyba jest one-up. Proszę, powiedzcie, że go nie wywalił. Jest one-up, super. A, dobra, zrąbałem i to okrutnie, nie wiem jak, co ja zrobiłem. Znowu tak oberwałem od zwykłego kupy. Drugi raz z rzędu wlazłem najzwyczajniejszego w świecie kupę, który zajmował się swoimi sprawami. No dobrze. Nic się nie dzieje. Jako że mamy one-up, to zgaduję. Jest ułatwienie. Tym razem nie dotknąć tego kupy. O. Znaczy mogę go dotknąć, ale od góry. O. Bloczek lodu mnie uratował, widzę. Ech, dobra. Kurde. Panika, ale się udała. Ta panika hydraulika. Hmm. Tu coś wygląda, jakby mogło być. Na pewno jest grzybek. Zawsze coś. Hmm. No lepiej by było, żeby zamroziły, nie? Niestety ich dalsze pociski już się nie zatrzymają na tym, ale... O! Platforma? Nie, skacze po prostu. Bowsera akurat nie znam w tym świecie, więc to będzie dla mnie zaskoczenie. Na pierwszy rzut oka wygląda normalnie. Na pewno strzela od razu naładowanym strzałem. Aha, dobra, to są te same rotodiski, co tam... W sensie no, jak rotodiski się zachowują, strzelają. Czyli musimy uważać. Oj, możemy niszczyć te lodowe kule ognia. To jest bardzo fajne. Super, udało się. Jaka pompatyczna muzyka do zakończenia poziomu. O, fatality, dosłownie.
Świat zero ukończony. I co, przejdzie od razu do kolejnego, czy mnie wyrzuci do hubu? Przejdzie. Kolorowy festiwal, świat pierwszy, a teraz dopiero tak będzie, że festiwale. No dobrze. W takim razie, to co mogę powiedzieć? No jeśli wszystkie światy trzymają taki poziom, to będzie trudno, zgaduję. Szczególnie w etapach pana Johna, ale na pewno ciekawie, bo każdy etap czymś się różnił, każdy miał unikalną grafikę. Powiem, że bawiłem się bardzo dobrze. Różne też były gimmicki, ani słowa. Na razie było świetnie. Tylko właśnie jedyny mój problem taki, że w tych sześćdziesięciu F P S miałem wrażenie, że ten bieg w trzecim etapie coś nie tak jest, jakby nie dobiegał Mario. Albo ja coś źle robiłem, może nie, niewystarczającą prędkość. No mówię, to jest tylko przypuszczenie, nie mam dowodów na sto procent. Nie jest na zasadzie, że przeszedłem przez tamten poziom sto razy i w sześćdziesięciu i w pięćdziesięciu klatkach testując różne opcje. No ale dobrze, zobaczymy jak to będzie dalej. To byłoby na tyle w tym odcinku. Pora na pakiet pozdrowień. Pozdrawiam te osoby: Pola Kuczaba, Wojtasa, Dosa Domagała, Dawid P dwadzieścia dwa, Nurewi, Filip Eson, Victor Play Games, Sigma The Hedgehog, Pancake P S, Nelson X, Sim Szynczak, Bez Nazwy, Żuboty i Pomidor, Cross Gaming kropka P L, Piotr Haduch, Junior Game YouTube, Nichoła, X K M X, Timok kropka P L, Kupszyl, Makajo dwanaście, Kłask jedenaście, Bartek A D M, X Blaki, Butterfire, Player Yoshi Forty dwadzieścia sześć, Świączek kropka P L, Mikołaj Games, Damno Dem, Jalapeno, Tomek osiem trzy dziewięć osiem trzy dziewięć, Bandax, Janek zero sześć, Filip Busta, Muć, Mario Forever, Toksycznie Baka, Kaptura Adam Zyśk, Mastercard, Kalu Ryfe, Mario Hajsira Fox, Zosia Z, Miki jedenaście, Talerz X D. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się, cześć!